Film rozpoczyna się w centralnym Londynie, gdzie młody chłopak o imieniu Quinn po godzinach szkolnych udaje się na plac budowy. Po krótkiej rozmowie z jednym z pracowników, Quinn wchodzi do windy, która zawozi go na najniższy poziom głębokiego wykopu. Podróżuje tam, aby zobaczyć swoją matkę, Karen, która jest nadzorczynią na budowie. Okazuje się, że Quinn stracił stypendium w wysokości trzy tysiące funtów rocznie ze swojej szkoły, co jest sumą, na którą ledwo ich stać. Nagle jeden z pracowników zabiera Karen, ponieważ prace wiertnicze napotkały niespodziewane trudności. Młody chłopak włóczy się po placu budowy i natyka się na górnika, który ogląda jaskinię. Przeklina Karen za jej rzekomą nieudolność, nie wiedząc, że jej syn stoi za nim. To oczywiście obraża Quinna, który obraża górnika, a ten w odwecie wyzywa go na wejście do jaskini. Bez wahania Quinn wchodzi do środka z latarką. Wewnątrz oniemia, gdy powierzchnia ścian jaskini wydaje się przypominać skórę zwierzęcia. Gdy dotyka ścian, kula ognia spada niespodziewanie obok jego nóg. Quinn powoli kieruje latarkę na sufit jaskini, tylko po to, by zobaczyć przerażający widok, smoka gotowego do ataku. Ściany, które dotykał kilka sekund wcześniej, były jedynie łuskami smoka śpiącego w tej jaskini. Nagle smok wypłuwa gęstą ciecz na twarz Quinna, tymczasowo go oślepiając. Chłopak jednak odzyskuje równowagę i szybko biegnie na zewnątrz. Karen, widząc krwiste oczy syna, natychmiast przemywa mu twarz wodą. Tymczasem dwóch innych górników zbliża się do wejścia do jaskini, mimo ostrzeżeń Quinna. W ciągu kilku sekund ogromna fala ognia wyłania się z jaskini, pochłaniając wszystko na swojej drodze. Matka i syn udaje się do windy, ratując się przed ogniem. Ale z ognia wyłania się przerażający smok, który drapie windę, zanim ucieknie na zewnątrz. W wyniku tego ataku Quinn odzyskuje wzrok, ale niestety Karen ginie. Głos z dorosłego już Quinna ujawnia, co wydarzyło się w ciągu następnej dekady. To smoki były odpowiedzialne za wymarcie dinozaurów i późniejsze epoki lodowcowe. Te potężne stworzenia budziły się z hibernacji i pożerały każde żywe stworzenie na ziemi, zanim znów zapadały w sen. To ciągły cykl całkowitej zagłady, który się powtarza. Ludzie używali swoich zaawansowanych pocisków, by walczyć z tymi bestiami. Ale za każdym zniszczonym smokiem pojawiały się setki innych. To doprowadziło ludzką populację na skraj wyginięcia. Ocaleni uciekli z głównych miast i teraz żyją w schronieniach, które mogą znaleźć. Dwadzieścia lat później smoki znacznie zmniejszyły swoją liczebność, a wraz z nimi zasoby pożywienia. W wyniku tego pozostałe bestie stały się bardziej agresywne w swoich polowaniach. Quinn prowadzi grupę ocalałych, którzy założyli podziemne schronienie pod opuszczonym zamkiem w Northumberland. Ci ocalali wychodzą ze swojego schronienia tylko po to, by polować na jedzenie na polach na zewnątrz. Pewnego dnia Quinn znajduje swojego przyjaciela Eddiego i kilku innych, próbujących opuścić schronienie. Stanowczo ich odradza, podkreślając, że na zewnątrz będą narażeni na ataki smoków. Ale zapasy żywności tak bardzo się skurczyły, że Eddie twierdzi, że umrą z głodu, jeśli zostaną. Quinn próbuje argumentować, że niedobór jedzenia nie potrwa długo, ponieważ plony wkrótce dojrzeją.
Mimo tych ostrzeżeń Eddie pozostaje zdeterminowany, by szukać jedzenia, gotowy stawić czoła ryzyku poza schronieniem. Następnego dnia on i kilku innych po cichu udają się na pola. Strażnik na wieży strażniczej zauważa zbliżające się smoki i natychmiast wysyła sygnał alarmowy na cały zamek. Jako przywódca, Quinn szybko organizuje zespół, aby stawić czoła dzikim smokom. Dowiaduje się również, że Eddie i inni są na polu, więc wyrusza na misję ratunkową. Na polu grupa Eddiego zauważa zbliżającego się smoka. Ten nagle zanurza się i wyrzuca kulę ognia, zanim zdążą się schować. To podpala całą plantację i szybko zdają sobie sprawę, że są uwięzieni przez płomienie. Ale gdy wydaje się, że zaraz zginą, Quinn przybywa ze swoimi ludźmi i rozkazuje rozpalić ognie wokół pola. To desperacka próba ukrycia ich obecności, gdyż gęste dymy zasłaniają wzrok smoka. Jednak ta akcja całkowicie niszczy ich zapasy żywności. Quinn wtedy rusza na pole w ochronnym sprzęcie i szybko prowadzi swoich ludzi z powrotem do ciężarówki. Gdy odjeżdżają, smok blokuje ich drogę i konfrontuje się z nimi. Wypuszcza niszczycielski strumień ognia, który chwyta syna Eddiego, który jeszcze nie dotarł do ciężarówki. Ale grupa nie ma wyboru i musi uciekać bez niego. W wyniku tego cała społeczność opłakuje tragiczną śmierć młodego chłopca. Najlepszy przyjaciel Quinna, Creedy, wyraża swoją frustrację i twierdzi, że upór Eddiego doprowadził do tej tragedii. Quinn się zgadza i dodaje, że tragedia doprowadziła również do zniszczenia ich całego zapasu plonów. W następnej scenie konwój opancerzonych pojazdów przybywa przed zamek. Creedy i zespół ochrony zamku podchodzą do nich ostrożnie. Wkrótce po tym lider konwoju, charyzmatyczny Amerykanin o imieniu Denton Van Zan, wychodzi z czołgu i prosi o spotkanie z osobą odpowiedzialną za zamek. Następnie spotyka się z Quinnem i przedstawia swoją grupę jako łowców smoków. Odsłania, że aktywnie polują na smoki i są na misji, aby uwolnić świat od tych niebezpiecznych stworzeń. Van Zan pyta, czy on i jego towarzysze mogą schronić się w zamku, aby odzyskać siły i naprawić swoją broń. Quinn pozostaje sceptyczny wobec jego opowieści i odrzuca ich prośbę. Aby udowodnić swoje twierdzenia, Van Zan wyciąga ostry ząb, twierdząc, że osobiście zabił smoka podczas polowania i wyjął jego ząb jako trofeum. Dodatkowo ujawnia, że główną słabością smoka jest słaby wzrok o zmierzchu. To wystarczy, aby przekonać Quinna, który zgadza się ich przyjąć. Ale jednocześnie stanowczo ostrzega ich, aby nie sprawiali problemów w ich społeczności. Następnie konwój wjeżdża swoimi opancerzonymi pojazdami do zamku, podczas gdy ich pilotka, Aleksandra, przylatuje helikopterem. Gdy nowo przybyli są już w środku, Quinn poleca Creedemu, aby miał na nich oko. Później strażnik monitorujący teren zauważa kolejnego smoka szybującego po niebie. Natychmiast uruchamia alarmy, co sprawia, że obie drużyny łączą siły, aby przygotować się do kolejnej bitwy. Trzej Amerykanie zostają wysłani na motorach, aby dotrzeć do miejsca, gdzie zamierzają polować na smoki. Ich zadaniem jest wyprzedzić grupę i zainstalować urządzenie przypominające radar na polach, gdzie spodziewają się pojawienia smoków. Urządzenie składa się z trzech słupków ułożonych w trójkąt i musi być starannie umieszczone, aby wykryć smoki.
Dwaj motocykliści pomyślnie rozmieszczają urządzenie w wyznaczonym miejscu. Jednak trzeci jeździec ulega wypadkowi i tragicznie ginie przed ukończeniem misji. Van Zan próbuje skontaktować się z trzecim członkiem zespołu, ale nie otrzymuje odpowiedzi. Z drugiej strony zespół Aleksanderii wyrusza helikopterem, aby zmierzyć się ze smokiem. Stworzenie nagle pojawia się za nimi, ale wkrótce znika w chmurach. Zespół traci go z oczu i dryfuje bez celu, ponieważ urządzenie radarowe nie jest w pełni rozmieszczone. Na szczęście Quinn obserwuje te wydarzenia i szybko lokalizuje trzeciego motocyklistę. Używa krótkofalówki, aby poinformować Van Zana o tragicznym wyniku. Amerykanin następnie kieruje go, gdzie umieścić trzeci radar, i udaje mu się umieścić urządzenie w odpowiednim miejscu. Tymczasem zespół Aleksanderii odzyskuje widoczność w samą porę, aby dostrzec smoka zmierzającego w ich stronę. Wtedy instruuje jednego ze swoich członków, aby wyskoczył z helikoptera, działając jako przynęta. Mężczyzna chwyta sprzęt i odważnie skacze z helikoptera, przyciągając uwagę smoka. Strategia się udaje, ponieważ smok leci w stronę mężczyzny. Chwilę później dwóch kolejnych żołnierzy wyskakuje z helikoptera i podkrada się za bestią. Zastawiają na nią sieć, ale stworzenie bez trudu się uwalnia i pożera jednego z żołnierzy. Drugi nie zdąża otworzyć spadochronu na czas i tragicznie spada na śmierć. Na ziemi Quinn otrzymuje wiadomość, że smok teraz zmierza w stronę góry, gdzie się znajduje. Van Zan wtedy kontaktuje się z nim i proponuje, aby działał jako przynęta w ostatecznej próbie pokonania smoka. Bez wahania Quinn zgadza się i jedzie w stronę bestii na koniu. Tuż przed tym, jak smok może zadać śmiertelny cios, Van Zan udaje się go zastrzelić strzałą wybuchową, ostatecznie go zabijając. Po bitwie Quinn, Aleksandra i Van Zan zbierają się, aby omówić swoje dalsze plany. Ona dzieli się swoim odkryciem, że wszystkie smoki, które do tej pory zabili, były samicami. Spekuluje, że smoki szybko się rozmnażają, polegając na jednym samcu do zapłodnienia licznych jaj. Dlatego Van Zan proponuje, aby zlokalizować i wyeliminować samca smoka, co pozwoliłoby na całkowite wytępienie gatunku. Słyszał plotki, że samiec smok hibernuje w Londynie i planuje tam podróżować. Van Zan zaprasza Quinna i jego zespół do przyłączenia się do tej misji. Jednak nasz bohater odmawia, obawiając się, że polowanie na samca smoka może sprowokować bestię do zaciekłej zemsty. Nie chce ryzykować życia swoich ludzi. Frustrowany Van Zan wychodzi na zewnątrz i zbiera ludzi z obu drużyn na misję. Ale Quinn stanowczo się temu sprzeciwia i dochodzi do gwałtownej sprzeczki między dwoma liderami. Na szczęście, zanim dojdzie do poważnych obrażeń, Aleksandra przybywa i rozdziela ich. W następnej scenie Van Zan wyrusza ze swoimi siłami złożonymi z ludzi zarówno jego, jak i zespołu Quinna. Niedługo potem Quinn zauważa swojego ucznia, Jareda, przygotowującego się do wyjazdu z konwojem.
Próbuje przekonać go, aby pozostał w zamku ze względu na ryzyko misji. Jednak młody mężczyzna chłodno przypomina Quinnowi, że nie jest jego ojcem, aby nim rozkazywać. Jared wtedy dołącza do konwoju i wyrusza do Londynu, aby stawić czoła samcowi smoka. Tej nocy Quinn strategicznie rozmieszcza kości smoków wokół zamku. Ujawnia się, że bestie nienawidzą zapachu swoich martwych krewnych, co może je odstraszyć od tego obszaru na krótki czas. Ku zaskoczeniu wszystkich, Jared wycofuje się z decyzji dołączenia do konwoju i wraca do zamku. Tymczasem Van Zan i jego zespół docierają do pobliskiego miasta zniszczonego przez ataki smoków. Ich droga jest zablokowana przez ruiny, zmuszając ich do zatrzymania się. Nagle w oddali wybucha eksplozja, a Van Zan szybko zbiera swoich ludzi. Podnoszą broń, przygotowując się do konfrontacji z zagrożeniem. Niedługo potem pojawia się smok, a Van Zan rozkazuje swoim ludziom otworzyć ogień. Jednak smok w krótkim czasie zalewa ich płomieniami. Zdając sobie sprawę, że nie mają szans w walce, Van Zan chroni się w swoim pojeździe, aby osłonić się przed ogniem. Wkrótce potem na miejscu pojawia się Aleksandra i odkrywa, że Van Zan jest jedynym ocalałym z ataku. Potwierdza on, że sprawcą był samiec smoka i obawia się, że teraz może zmierzać w stronę zamku. Później smok dociera do schronienia i uwalnia swoje niszczycielskie płomienie. Zmusza to wszystkich do ucieczki do podziemnego bunkra dla ich bezpieczeństwa. Tymczasem Quinn gorączkowo biegnie na górę, tylko po to, aby zobaczyć, że schronienie jest całkowicie w ogniu. Wśród chaosu Creedy jest uwięziony pod płonącymi gruzami. Pomimo desperackich starań Quinna, jego najlepszy przyjaciel tragicznie umiera w płomieniach. Po tragicznym wydarzeniu Van Zan i Aleksandra wracają do zamku i uwalniają mieszkańców uwięzionych w bunkrze. Zdruzgotany Quinn ogłasza, że pomoże im zabić samca smoka raz na zawsze. Wie, że jego gniazdo znajduje się w pobliżu placu budowy w Londynie, gdzie dziesiątki lat temu zginęła jego matka. Korzystając z helikoptera Alexanderii, trio wkrótce dociera do Londynu, który jest teraz zniszczonym, opuszczonym miastem, opanowanym przez setki smoków. Grupa widzi, jak mniejsze smoczyce są zjadane przez wyraźnie większego samca. To powoduje, że samice rozpraszają się w strachu, pozostawiając samca smoka samotnego i bez obrony. Quinn, który zna Londyn od dzieciństwa, prowadzi swój zespół na plac budowy. Van Zan przedstawia wtedy swoją strategię. Podzielą swoje siły, aby zwabić smoka do ataku na nich. A gdy otworzy paszczę, Quinn wystrzeli strzałę z C cztery przyczepioną do Kuzi prosto w gardło smoka. Po tym grupa zajmuje pozycję i przygotowuje się do realizacji swojego planu. Samiec smoka wkrótce się pojawia i dostrzega Quinna na ziemi. Skierowuje na niego ognisty atak, ale Quinn udaje się uniknąć uderzenia. Aleksandra wtedy działa jako przynęta i skutecznie wabi smoka w stronę wieży, zgodnie z ich planem. Jednak bestia niespodziewanie przekierowuje swoją uwagę na Van Zana. Próbuje on wystrzelić eksplozję w paszczę smoka, ale smok łatwo ją niszczy. Wiedząc, że ich plan zawiódł, Van Zan skacze z budynku, aby zaatakować samca smoka swoją olbrzymią siekierą. Niestety, nie ma szans w starciu z bestią, która łapie go i pożera w locie. Tymczasem Quinn zauważa, że Van Zan upuścił kilka strzał z materiałami wybuchowymi podczas wcześniejszego ataku.
Podczas gdy smok nadal pluje ogniem dookoła, Quinn i Aleksandra udaje się znaleźć nowe miejsce do ukrycia. Nagle widzi strzały w pobliżu ciężarówki i biegnie w ich stronę, mając smoka tuż za sobą. W śmiałym ruchu Quinn staje naprzeciw samca smoka. Gdy bestia otwiera paszczę, aby wypluć płomienie, Quinn wystrzeliwuje strzałę prosto w jego gardło. To powoduje potężną eksplozję, która ostatecznie zabija bestię. Film kończy się sceną trzy miesiące później. Brak ataków smoków sprawia, że Quinn i Aleksandra obserwują Morze Północne.